Cześć, witam na kanale infouprawa. Kompost to skarb ogrodnika. Dzięki kompostowi warzywa i nie tylko warzywa lepiej rosną. I to jest zwykle prawda. Zależy też, jak ten kompost zrobimy i tak dalej. Dzisiejszy odcinek jest o kompoście, ale o tym granulowanym, bo niedawno było o oborniku granulowanym i w sumie sobie mówię, publikacji na ten temat, na temat kompostu granulowanego praktycznie nie ma, a zdecydowanie warto o nim wspomnieć, bo już kilka dobrych lat go stosuję. Oczywiście to żadna współpraca nie jest, ja nie mam współpracy z żadną firmą, ale jak coś jest dobre, no to warto po prostu o tym opowiedzieć. Jednak ja uważam, że w niektórych przypadkach warto, a w niektórych nie do końca warto go użyć, więc posłuchajcie. No i tutaj standardowo zapraszam Was do zakupu moich produktów. Bardzo polecam moje dwie książki o uprawie warzyw. Są to dwie różne książki. Mam też najnowszy kalendarz warzywnika 2025. Jest on jeszcze bardziej rozbudowany niż kalendarze poprzednie i opinie są bardzo pozytywne. Zapraszam na infouprawa.pl i na Allegro teraz są bardzo dobre promocje. Tutaj tylko powiem, że widzicie materiały z przygotowania rowu pod borówki. No zaszalałem, cały rów przygotowuję zamiast punktowo, podkusiło mnie. No tak to jest. Idzie dosyć to wolno, ale dzisiaj, czyli 28 października też będę robił i myślę, że jeden pasek już skończę całkowicie i wreszcie zacznę sadzić te moje już wykopane boróweczki. Ale to będzie na innym odcinku. No i pierwsza reakcja, jaka była przed laty u mnie w kontekście kompostu granulowanego, to było zdziwienie, no bo obornik granulowany to jeszcze, to się utarło, że takie coś jest, ale kompost, no to już takie trochę dziwne. I tak to sobie przyszło te dobre kilka lat temu, jak pracowałem w centrum ogrodniczym, no i nikt tego nie kupował. No wszyscy chcieli obornik granulowany, a kompost, no to może kilka opakowań zeszło w rok. No ale cena była bardzo dobra, lepsza niż obornika, chociaż kompost jest mniej wydajny, ale cena była dobra, to sobie kupiłem. No z Florowitu była cena dobra, bo jest jeszcze ze Substrala, co było bardzo drogie wtedy. Akurat i tak sobie wziąłem ponad 7 lat temu ze Substrala taki kompost, to jest 2 w jednym nawóz ogrodniczy plus humus. Ogólnie to humus to jest bardzo ważny, bardzo istotny i do borówek zadziałał pięknie. No mówiłem wam o tym, że to daje w filmie z przygotowania podłoża pod borówkę, który był 7 lat temu. Można to sobie sprawdzić, no i widać, jakie mam teraz boróweczki. No bardzo dobrze rosną. Oczywiście to nie jest tylko zasługa tego, a przede wszystkim torfu, ale na pewno to w cudzysłowie dołożyło swoją cegiełkę. No ale sobie też wtedy używałem ten kompost z Florowitu, no nieważne w sumie jakiej firmy, po prostu sobie wziąłem. Mogę powiedzieć teraz takie ogólne wnioski na temat kompostu granulowanego. Co ważne, to działa i to bardzo dobrze działa, no ale możliwe, że nie tak, jak niektórzy myślą. Pamiętam, jak rozmawiałem kiedyś z klientką w centrum i ona brała już jakiś czas kompost, już nie pamiętam ile to było, ale to było załóżmy ze 2 lata z rzędu, tak mniej więcej. I przyszła i mówi, że działa to jak żaden inny nawóz, który stosowała, efekty są znakomite. I ona sobie przygotowuje właśnie glebę pod uprawy. I ona miała rację, bo efekty są świetne, ale nie polecam stosowania kompostu granulowanego jako nawozu. W sensie, Ten kompost sam z siebie nie dostarczy roślinie składników pokarmowych niezbędnych do wzrostu i ewentualnego plonowania, no on ma ich malutko. Swoją drogą, tak jak wiecie, mam taką radość, jak teraz mówię o tym, bo ogólnie wiecie, i kopię te dziury, i tenis, i sadzenie, to mnie bardzo ogólnie cieszy, więc jestem taki szczęśliwy. No ale wracając do tego kompostu, to on pomoże dostarczyć roślinie te składniki. Dam wam no taki dziwny przykład. Wędkarzem nie jestem, ale akurat mi ten no przykład przyszedł do głowy. W stawie jest 1000 ryb. Wyłowicie sobie, łowicie i złowiliście jedną, a kolega obok w tym samym czasie złowił 20, bo zastosował inną przynętę. Nie wiem, czy wiecie, dobrze wam to wytłumaczyłem, ale kompost granulowany użyźnia glebę, polepsza jej właściwości, działa na nią regeneracyjnie, wzmacniająco, dzięki czemu roślina może lepiej korzystać ze składników pokarmowych znajdujących się właśnie w tym podłożu, do którego zastosujemy ten kompost. To tak ogólnie właśnie mówię. Żyźniejsza gleba to lepsze pobieranie składników pokarmowych z gleby, lepsze też pobieranie wody, lepsze wykorzystanie tych składników, które w glebie są. I tak jak Wam powiedziałem, kompost granulowany nie ma w sobie sporej ilości składników pokarmowych, ale on ma w sobie coś według mnie innego, może nawet lepszego. Substancje pochodzenia roślinnego, humus. Ta poprawa jakości gleby jest widoczna, szczególnie przy regularnym stosowaniu, choćby te 2-3 lata. Ale właśnie chodzi mi też o to, że składniki pokarmowe są w glebie potrzebne. Wróćmy właśnie do tych ryb. Było 1000, potem mamy 900, 800. Jakoś populacja tych ryb się nie zwiększa. No może wiecie, trochę, ale nie powiększa się na tyle, żeby utrzymać ilość ryb na poziomie 1000. A my żebyśmy ciągle łowili te ryby, wiecie, w miarę potrzeb, bo te rybki są, ale kiedyś ich braknie. <laughs> No i chodzi mi o to, że kompostu granulowanego nie traktowałbym właśnie jako takie jedyne nawożenie, a bardziej jako wspomaganie. Można dać sam kompost, można też użyć kompost i nawóz wieloskładnikowy, choćby azofoskę, Villa Nordic Supreme, Ogród Kompleks, to takie przykłady nawozów. Załóżmy ten nawóz raz na rok, raz na 2 lata, bo chociaż preferowałbym chociaż tak właśnie raz na rok. Oczywiście też w odpowiednich zalecanych dawkach, bo no tam kompostem nie przenawozimy, ale nawóz wieloskładnikowy to już lepiej stosować mniej więcej właśnie w dawkach zalecanych. I to wtedy jeszcze lepiej zadziała. I można też połączyć wapnowanie z dodaniem kompostu granulowanego. No ale co istotne, to jednoczesnego wapnowania z nawożeniem takimi nawozami, jakie wymieniłem przed chwilą, bym nie łączył, ale z kompostem to tak. No i można połączyć nawożenie obornikiem granulowanym i kompostem granulowanym, czyli sypnąć tego i tego po trochu. No i jeszcze co do tego kompostu granulowanego, to właśnie podkreślam, że nie ma ryzyka przenawożenia. Nie widzę też w nim czegoś takiego niebezpiecznego dla naszej gleby, no widzę same pozytywy.
No i kiedy stosować taki kompost granulowany? Od marca do listopada, jeżeli pogoda na to w listopadzie oczywiście pozwala. Jesień jest idealnym czasem, wiosna jest też idealnym właśnie takim okresem. Najlepiej rozsypać i zmieszać go z glebą, choćby przy przygotowaniu podłoża pod uprawę warzyw i innych roślin. Można też nasypać go do dołka, ja w sumie właśnie go dodam teraz właśnie do borówek jeszcze. W sensie teraz przygotowuję podłoże, idzie mi to dosyć wolno. No tak to już mam, jak robiłem dla borówek wtedy, dla tych właśnie takich już sporych, no to sam je kopałem, sam właśnie przygotowałem te podłoże. Czyli przygotowanie całościowe gleby, rozsypanie i przekopanie w ilości około 20 litrów na 10 metrów kwadratowych. Jak przygotowałem wielkie pole, no to teraz był dany ten obornik zwykły, przeoranie, wyrównanie i poplon, ale no w przyszłym roku będzie też między innymi ten kompost granulowany. Przygotowanie punktowe, załóżmy 2-3 garści do dołka, najlepiej przynajmniej 3-4 tygodnie przed uprawą, ale można też bezpośrednio przed. Rośliny już rosnące to też podobna dawka, czyli te 20 litrów i zmieszanie z wierzchnią warstwą gleby, ale tutaj mam mieszane uczucia, no bo trochę to poprawi jakość gleby, jednak jak ktoś ma mnóstwo tych roślin, to według mnie wyjdą za duże koszty względem osiągniętych rezultatów, bo no w sensie, że efekty będą niezłe, ale koszty będą już spore. To tutaj już zdecydowanie wolę obornik granulowany, bo no kompost granulowany wydaje się, w przypadku niektórych tych kompostów, no to wydaje się, że to jest dosyć tani, ale on jest mniej wydajny niż taki właśnie obornik granulowany, więc wolę właśnie ten. I jeżeli chodzi o trawniki, no to sobie sprawdziłem, to dawka większa, ale nigdy nie stosowałem tego na trawnik, też nie znam nikogo, kto stosował, więc nie jestem w stanie potwierdzić skuteczności. Na trawnik to ja bardziej preferuję nawożenie nawozami wieloskładnikowymi i też no, wapnowanie. A tak, no to czy to do roślin kwaśnolubnych, czy też zwykłych, no jest to bardzo dobre rozwiązanie przy przygotowaniu gleby i tak jak mówię, jak przygotowaliście już glebę, to możecie też dodać sobie ten kompost choćby w przyszłym roku wiosną. A jakbym miał pokusić się o ocenę między obornikiem granulowanym a kompostem granulowanym, co jest według mnie lepsze, to ciężko tak dokładnie sobie to porównać, bo to nie jest to samo. Ja częściej stosuję obornik granulowany, no wiecie, jest różnica w doświadczeniu, dużo więcej lat go stosuję, a tu no kilka lat ten kompost granulowany, ale wywarł na mnie on dobre, bardzo dobre wręcz wrażenie i polecam to i to. I dla mnie kompost granulowany to nie jest jednak niezbędny w ogrodzie, bo czasami go użyję, czasami nie, ale niewątpliwie dobrze działa na glebę. No widzę poprawę jakości gleby, już mam to właśnie przetestowane i kilka osób też, które znam, no też to stosuję z powodzeniem. Nie jest to rewolucja w ogrodzie, a za taką uważam choćby tą wodną zawiesinę leonardytu, czyli ten Blackjack lub Multiroots, czy też nawet Rosa Humus, ale jest to porządne poprawienie jakości gleby i polecam sobie wypróbować, szczególnie jak nie dysponujemy odpowiednią ilością kompostu dla wszystkich roślin.
Bo tak jak powiedziałem, rzeczywiście to działa. No i dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że w miarę tutaj wyjaśniłem te plusy i minusy. Polecam właśnie, tak jak powiedziałem, sobie przetestować, załóżmy te 2-3 lata, stosować i zobaczycie efekty. Też jak ktoś z Was właśnie stosował, to też napiszcie. Jeszcze kiedyś wezmę na tapetę choćby mączkę bazaltową i inne, ale to już na pewno nie w tym roku, bo jeszcze nie mam z tym takiego doświadczenia, a to trzeba przetestować na różnych uprawach. Jednak tego też nie uważam już tak, wiecie, tak na wstępie za rewolucję, bo już miałem z tym też do czynienia. Ale też nie uważam tego, że to jest złe, bo to jest dosyć dobre, ale dobra. Zachęcam do oceny tego filmiku, do subskrybowania kanału Infouprawa. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie.